Cześć, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. W tym odcinku gramy 1v1 z klanowiczem scootive. Oczywiście nie będziemy ze sobą rozmawiać, wy go nie będziecie słyszeć. On aktualnie jest w klubie na 73 miejscu. Ja jestem na 43. Oczywiście będzie to 1v1 z klanowiczami z klubu Kot Panda. 5 łapek w górę, następny odcinek. Piszcie, z kim chcecie następny odcinek po prostu. Albo po prostu 5 łapek w górę. No ja możecie w sumie napisać komentarz jakiś, z kim bym mógł wejść do następnej walki. Dobra, więc widzimy się już w pierwszej gierce. A więc dobra, gramy do trzech wygranych. No i oczywiście scootive wybiera postać. Pierwsza postać, którą gramy, to jest... Wybierz kogoś. Nani, dobra. No więc dobra, nie będzie cięć w tym odcinku, bo po prostu będę wszystko pokazywał. No i tak w sumie tutaj nic nie będzie. Oprócz gierek. A więc dobra, gramy Nani. Nani versus Nani. Dwuminutowy mecz. Dobra, więc na razie siebie trafić nie możemy. No w sumie ty mnie już trafiłeś, to tam. Dobrze, wygrywamy. A se włączymy gadżet. <laughs> Widzę. Dobra. Dobra, widzowie, łatwo na razie. Na razie jest łatwo.
Ja wszedł. Oj, widzowie. Łatwo. Dobra, widzowie, 1-0 dla mnie. Teraz na kogo gramy? Dobra, ja mam wybrać, to dawaj Dynamike'a. To wiesz, jak nie weźmiesz Dynamike'a, przegrywasz. Ale i tak cię nikt nie słyszy oprócz mnie. Jak szybka runda, jak każda runda trwa 2 minuty. Ta, znowu powiesz, że użyłam czarnej magii. <laughs> <laughs> Na odcinku sobie... <laughs> Na odcinku sobie zobaczysz. Oj, oj, oj. Zmisowany ulcik. Ale przynajmniej do zera, widzowie, przynajmniej do zera. <laughs> Oj, ktoś ma 100 HP. O, ja też mam loa. Co jest, widzowie, trafić go nie mogę, dobra. Oj. Oj, oj, oj. Dobra, widzowie, będzie 1-1. No 1-1. Oj. Misnąłeś? Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! <laughs> A tam leci. <laughs> Tak. Tak jest. 2-0, widzowie. 2-0. Dawaj, wybieraj kogoś. Dobra, widzowie, może to być szybki odcinek. Dawaj, wybieraj kogoś.
<laughs> Kogo bierzemy? No dawaj na stół. <laughs> Jak ultem nie umiesz sterować, to się trzeba nauczyć. No w sumie 900 moje też. Dawaj. Bierz tego Stewarta. To na kogo? Dobra, na kruka widzowie gramy. Który wziąć gadżet? A, wezmę tego skinka. Pokażę wam ten. Dobra, biorę ten. Wziąłem. Widzieliście, co ja wziąłem. On nie wie, co ja wziąłem. Więc spokojnie. Patrzcie na tą akcję, widzowie. Dobra, znowu chyba do zera. No, w sumie nie było do zera. Ha! Trutką dostaniesz, uważaj. Dobra, widzowie. Dobra, trafiamy go. Trafić mnie nie możesz. Ty mnie trafić nie możesz, co jest? Dobra. Ktoś jeszcze wolno. Widzowie, co tutaj się dzieje? Oj. A muszę się uleczyć, zapomniałem. Ale to była dobra akcja, widzowie. Ale to było dobre. S, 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 A. To tak.
Pucharki nic nie znaczą, pamiętaj, 25 była. Dobra, chodź do lobby. No, też miałem 25. O, teraz wam powiem. Weź na pożegnanie Stu. <laughs> No ty chłopie, dobra. Dobra, więc to na tyle w tym odcinku. Zostawcie sobie łapeczkę do góry. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!